Personalizacja w e-commerce. Indywidualne podejście do każdego klienta. Personalizacja w e-commerce to proces dostosowywania treści, rekomendacji i ofert do indywidualnych potrzeb i preferencji klientów. Dzięki analizie danych o zakupach, historii przeglądania i preferencjach możliwe jest oferowanie użytkownikom produktów, które ich naprawdę interesują. Polecamy personalizację jako sposób na zwiększenie zaangażowania, zadowolenia klientów i konwersji. Spersonalizowane treści, takie jak rekomendacje produktowe, dynamiczne e-maile czy oferty specjalne, wpływają na pozytywne doświadczenia zakupowe i budują lojalność klientów. W erze, w której użytkownicy oczekują indywidualnego podejścia, personalizacja jest kluczowym elementem strategii sprzedażowej. Obserwuj profil media for web kropka p l. Teraz co trzy dni przez rok tłumaczymy hasła marketingu online.